Hej, tutaj Natalia.
Siemano, tutaj Kamil. Dzisiaj przychodzimy do Was z kolejnym odcinkiem rozpoznawania smaku. Będą to Tigery. No i co? Odcinek nie pojawił się w tam...
Tigery, energetyki.
A, no, będą to energetyki. Odcinek nie pojawił się w tamtym tygodniu, gdyż no, nagrał się bez dźwięku. Tutaj Wam wrzucę przebitkę, jak Natalia przez <laughs> piętnaście minut gadała i nic nie było słychać. A odcinek naprawdę wyszedł super, także stwierdziliśmy, że nie będziemy tego wrzucać, bo kto by chciał obejrzeć odcinek bez dźwięku. A dzisiaj przechodzimy z tym.
Dzisiaj mamy dla Was y, Tigera, Komodo, Monsterka, e, tego, jak to się nazywa?
Red Bulla.
Red Bulla, Engine i Blacka.
No i będziemy, tak jak w ostatnim odcinku z piwami, rozpoznawać smaki i ten, co zgadnie więcej, ten jest po prostu lepszy, więc przechodzimy do testu. Zapraszam również do subskrypcji, gdyż no właśnie będziecie na bieżąco z tymi. I przechodzimy do testu. Dobra, my jesteśmy już w pierwszej rundzie. Znowu nam polewa ktoś.
Więc...
No i patrzymy, co to jest. Piłaś wszystkie? Zapomniałem się zapytać, czy piłaś wszystkie?
Nie, oczywiście, że nie. Ja w ogóle nie piję energetyków. Żadnych. A te, które już piłam, to chyba te takie bardziej mm, Tiger, Red Bull. Mm, chociaż Red Bulla to nie wiem, czy tak bardzo piłam. Może prędzej tego Tigera i Blacka kiedyś. Ale najbardziej to chyba Tigera, no a Monstera to kiedyś od Ciebie piłam, no nie?
Dobra, piszemy, co to jest. Ale fajny smak, nie? Taki nie, nie jest taki energetyczny strasznie, jak te wszystkie. Mm, nie wiem, ja tak generalnie piję wszystkie oprócz tego kanabisu, więc zobaczymy, co to będzie.
Mm.
Ja już mam napisane.
Bo czekaj.
I co się zastanawiałaś się?
No ja bym dała może tego Engine'a.
No to dawaj.
A ty co dałeś?
Na trzy, cztery?
No.
A, czyli trzy dajesz Engina. Ja dałem Monstera, ale nie wiem, czy to jest dobry wybór. Nie był taki strasznie właśnie... Dawno nie piłem Monstera, to nie pamiętam, jaki on ma taki smak dokładnie, ale wydaje mi się, że to był Monsterek. To co? Druga runda?
Tak, let's go.
Druga runda. Coś, kurde... Something goes wrong.
Kolory się, kolory się coś pozmieniały.
Nie no, musi być ten canabis, czy ten komodo, to musi być on.
No.
Nie wiem, ale w smaku jest niedobry, nie?
Też bym to tak dała. Znaczy taki, taki, mm, taki,
Marihuana?
Marihuana? W żadnym wypadku.
no miałam mówić, że taką trawą cytrynową, czy taką trawą zalatuje właśnie.
No, jest takie coś, nie?
No.
Jest takie coś. Faktycznie jakbyście się wzięli i pożuli. Mm.
No to ja obstawiam, że to będzie też to Komodo.
Mm, komo... Na pewno to nie będzie nic innego, ale fa- fajny smak taki.
No jeszcze taki kolor ma zielony, nie?
No dziwne, ciekawe czemu. No to co, ja dałem komodo, Natalia też dała komodo i lecimy do trzeciej rundy.
Dobra, lecimy z trzecią rundą. Tym razem zwykły kolorek, bardziej żółty, już nie taki zielonkawy. No i zobaczymy, co to będzie.
Chyba się zbłaźnię. Ale dam tego. Tak mi się coś wydaje, że... że już wiem. No dawaj, że ja dam Red Bull zielony.
A dam Red Bulla.
Dałeś Red Bulla, a ja dałem Engine'a. Tak mi się wydaje, że to mógł być on. Ty dałeś na pierwszy, ale... No nie wiem, zobaczymy. Lecimy do rundy czwartej i, i widzi, słyszymy się za chwilę. Mam nadzieję, że się głos nagra. I słyszymy się za chwilę. Albo się kurwa nie słyszymy.
No.
<laughs> I, i wtedy będzie problem.
Dobra, runda czwarta. Let's go.
Szklaneczki teraz takie profesjonalne. Ale taki dziwny smak, nie taki s-.
No.
Do tego na pewno nie piłem nigdy. To może jest Monster.
No może w sumie, chociaż nie wiem.
Nie wiem, to mi tak mocno średnio smakuje. Nie wiem, mo-, ma-, mocno mi to nie smakuje, nawet bym powiedział.
Nie wiem, ja dam.
Ja chyba daję... Wiem, że to nie to... Nie wiem, co to jest. Ja mam do wyboru Tiger, Red Bull, Black. Ty masz Black, Tiger i Monster, nie?
No.
Ja daję tutaj chyba, kurde... No dobra, ja dam...
Mi się wydaje, że pomyliłam, że to chyba teraz będzie Red Bull. A tamten był któryś Black albo Tiger.
Ja właśnie zapisałem Red Bull teraz. Zapisałem Red Bull jeszcze przed tym, no i zobaczymy, czy miałem rację.
No. No, ja dam Blacka, no bo to mi zostało. No i nie wiem, zobaczymy.
No, to lecimy do rundy numer pięć. Przechodzimy do rundy piątej, ale coś tutaj po raz kolejny poszło nie tak, bo to jest zielone. I teraz sobie zdaję sprawę, że chyba Monsterek to może być. Albo ten właśnie Komodo. O kurde! Powąchaj!
To chyba to będzie to Komodo.
O Jezu!
Takie dziwne.
To... To... <laughs>
Czy nie?
Na sto procent to jest to! Eee. Fakt to, czy...
Bo to jest jakieś takie...
O, czyli to drugie, nie wiem co to było, ale też tak śmiesznie właśnie, taką trawą cytrynową było smu.
A to drugie mogło być Monster w sumie.
Tak, ten drugi to chyba był Monster, tak mi się też wydaje, ale to? Ku-, to nawet pachnie to taką trawą. Nawet kurwa...
Mm, no ale taką dziwną, taką...
No, ściętą trawą, <laughs> kurwa.
Taką z pastwiska czy co?
No.
Nie, to jest jakieś takie dziwne.
Ej, bez ki-, najgo-, to jest na sto, dwieście procent daje, że to jest yy, canabis, dwieście złotych daje, ale jest kurwa okropne.
No. No.
Chuja, da, dałem mu Blacka, bo mi tylko Black został.
No mi został Monster, no to taki... Więc tam mamy jeszcze Tiger mi został, więc w sumie teraz i tak dam jeszcze Tiger.
A właśnie, czyli widać, że nie pijemy, bo, mm, bo skoro mo-, bo ja nie wiedziałem nawet, że Monster jest zielony. Znaczy nie wiem, czy to był Monster, ale no, no jakiś tutaj energy drink musiał być zielony, bo tamten drugi był zielony, nie?
No.
No, także ten był okropny, lecimy do, no.
Dobra, idziemy po ostatniego.
Dobra, runda ostatnia, szósta, ja muszę zjeść Tigera, Natalia Blacka, ale piątka to był na...
Nie, też Tigera.
Też Tigera? A, też Tigera.
Też Tiger mi został.
Czyli Tiger, ale na pewno był wcześniejsza runda, to był na pewno ten Komodo, tysiąc złotych.
No, to by mi nawet pasował do Tigera.
No mi też. Właśnie Tigera albo Blacka, bo myślę, że one są takie w miarę podobne, ale... No ale i tak mi został Tiger, więc i tak go daję tutaj. No i w sumie powiem, że faktycznie no, jest to w miarę podobne. No i ciekawa jestem, czy coś udało nam się zgadnąć.
A najlepszy? Od jeden do pięciu, z tych pięciu, który był według Ciebie?
Mm, w sumie ten, ten, co myśleliśmy na początku, że był canabis, był w sumie nawet całkiem spoko, nie?
Sześciu. No, on był naprawdę dobry.
Taki, taki delikatniejszy, a inny trochę.
Czyli numer dwa. Wy widzicie, co to było. My nie widzimy, ale dwójka była naprawdę dobra z tego wszystkiego.
No.
I jedynka też była wcale nie najgorsza. Mi smakowała, ja dałem Monstera.
No, no, ale te w sumie, to co było pierwsze i potem te, te, ten to były takie podobne w sumie trochę, nie?
Nie była najgorsza. No, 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 no. Dobra, my idziemy zobaczyć, kto wygrał, podsumowanie wyników, no i słyszymy się za chwilę. No to co, my jesteśmy po podsumowaniu wyników. W końcu jestem zadowolony. <laughs> Znaczy zadowolony. Dwa punkty na sześć ja zdobyłem, Natalia zdobyła całą okrągłą liczbę zero. E, generalnie to co? No dobre, dobre smaki były. Myślałem, że będą wszystkie takie same, a mają zupełnie inne niektóre smaki, nie?
No, ale w sumie ta trójka to była taka podobna, czy czwórka nawet moim zdaniem, no więc w sumie tylko te dwa się różniły.
No, no, no niby tak.
No, ale...
No ja zgadłem Monstera i Red Bulla, a Natalia nie zgadła nic.
No w sumie nie, no ale potem, no w zgadywaniu nie, no ale potem y, przy tym, no to mogłam tego Red Bulla, właśnie mówiłam, że, że tutaj bym dała jednak tego Red Bulla, jak potem spróbowałam sobie wszystkie smaki, no i to canabis, no to też żeśmy potem na końcu dopiero stwierdzili, że to by było to pewnie.
Tak, tak, no, no. I miałaby punkta. No, no.
Dobra, więc dziękujemy Wam serdecznie za oglądanie, jeszcze przepraszamy Was jeszcze raz za y, ostatnią sytuację, no i mamy nadzieję, że już się tak nie powtórzy. E, no i zapraszamy Was do subskrypcji, do lajkowania i do śledzenia nas na Instagramie, ponieważ za niedługo będzie ten konkurs, o którym wspominaliśmy, także czekajcie.
Także warto śledzić. Na razie.